Witam, nazywam się Hanna i jestem doświadczonym dietetykiem. Chciałabym podzielić się z Państwem cennymi informacjami na temat Slimline, prawdziwego sprzymierzeńca w walce z nadwagą. Proszę więc obejrzeć ten film do końca, ponieważ wyjaśnię, w jaki sposób ten rewolucyjny suplement może pomóc Państwu osiągnąć niesamowitą przemianę. Slimline to sekret, którego wiele osób poszukuje, aby osiągnąć rzeczywiste rezultaty w odchudzaniu. Jest to rewolucyjny, naturalny suplement. Wiemy, jak trudno jest zacząć odchudzanie, gdy mamy nadwagę. Lustro odzwierciedla nasze niezadowolenie z wyglądu, może to wpłynąć na nasze relacje z partnerem i obniżyć naszą samoocenę. Jeśli nie podoba Ci się nadmiar tłuszczu w Twoim ciele, masz trudności ze znalezieniem dobrze dopasowanych ubrań i cierpisz z powodu niskiej pewności siebie, pamiętaj, że nie jesteś sam w tej walce. Nawet stosowanie zbilansowanej diety, kontrolowanie kalorii i regularne ćwiczenia często utrudniają osiągnięcie pożądanych rezultatów. Nie obwiniaj się. Twój metabolizm może działać przeciwko tobie, a wtedy potrzebujesz nieco więcej pomocy. Dlatego moim pacjentom, którzy chcą bezpiecznie przyspieszyć proces odchudzania bez narażania swojego zdrowia i niepożądanych skutków ubocznych, polecam Slimline. Slimline oferuje doskonałą kombinację korzyści, które przyspieszą proces odchudzania. Przyspiesza spalanie tłuszczu bez utraty masy mięśniowej, zmniejsza uczucie głodu i apetyt na niezdrowe jedzenie, a nawet poprawia wygląd cellulitu i rozstępów. Ponadto dostarcza energii potrzebnej do tego, abyś czuł się aktywny i pełen wigoru. Wyobraź sobie siebie jako osobę szczuplejszą, podziwianą przez partnera, pewną siebie i w końcu mieszczącą się w ubrania, które wcześniej na ciebie nie pasowały. Jest jednak ważne ostrzeżenie. Wraz z popularnością Slimline na rynku pojawiło się wiele podróbek. Dlatego bardzo ważne jest, aby dokonywać zakupów wyłącznie na oficjalnej stronie internetowej, która jest jedynym wiarygodnym miejscem, gdzie można kupić oryginalny produkt. Aby to ułatwić, dodałem link do opisu tego filmu. Skorzystaj z tej wyjątkowej okazji. Wypełnij formularz, podając swoje imię i numer telefonu, a przedstawiciel skontaktuje się z Tobą, aby pomóc Ci zdecydować, ile zamówić. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Odpowiedz na wezwanie natychmiast i zapewnij sobie natychmiastową realizację zamówienia. Klienci, całkowicie zachwyceni imponującymi zmianami, jakie osiągnęli w ciągu pierwszych kilku tygodni, szybko składają zamówienia. Wieść się rozchodzi, w końcu istnieje bezpieczne i skuteczne rozwiązanie, które pozwala cieszyć się szczupłą i zdrową sylwetką bez uciekania się do podejrzanych środków pobudzających lub dziwnych technik dietetycznych. Ale bądź ostrożny. Czas ucieka, a zapasy znikają z półek. Działaj szybko i zdecydowanie, aby zabezpieczyć swoją transakcję, zanim będzie za późno. Serdecznie dziękuję za dotychczasowe zainteresowanie.
Zaufaj mi, udostępnione informacje będą dla Ciebie bardzo cenne. Z całego serca mam nadzieję, że podobnie jak wiele innych osób, które już z niego korzystają, dzięki suplementowi Slimline doświadczysz niezwykłego leczenia i naprawdę niesamowitych rezultatów. Nie przegap tej szansy. Poczuj zaufanie i ekscytację, jakie towarzyszą temu rewolucyjnemu produktowi. Skorzystaj z tej okazji i już teraz odmień swoje życie.